Cześć widzowie, witam was bardzo serdecznie, tutaj ja Metalowykot, a w dzisiejszym filmie gramy sobie w Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć, tak, kto by pomyślał. Co dzisiaj mam zamiar zrobić? Pokazać wam największe oszustwo w Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć. Zaczynamy. I właśnie to oszustwo jest właśnie tutaj, widzowie. Nie wiem, czy dwa razy powiedziałem właśnie, bo właśnie jest one tutaj, zobaczcie, to jest oszustwo, tak, Fuse Pets. Powiedzmy, sfuzujmy sobie, hmm, no na przykład takie trzy goldeny. Zobaczymy, na co nam z tego, widzowie, wyjdzie, uwaga. Mhm. Widzieliście, widzowie, co nam z tego wyleciało. Dobrze, teraz zdejmiemy w ogóle, może nie, nie zdejmujemy petów, musimy w ogóle założyć, bo tutaj nie mamy wszystkich. I musimy, widzowie, pokazać wam po raz kolejny, że to się nie opłaca. Na przykład sfuzujmy sobie trzy takie miśki. Uwaga. Widzicie to? Widzicie, widzowie, to? Dobrze. Sfuzujmy zatem może jeszcze takie, może z trzech takich coś będzie, nie? Nie? Nie. Nie będzie. Dostaniemy jeszcze słabszego peta, widzowie. A jakby tak sfuzować ich aż sześć. Uwaga. Widzowie, co się stanie? No nie. Widzicie wy to? Z sześciu. No nie. Dobra, może jakiś słabszy fuse będzie dobry. Na przykład trzy pieski. Zobaczymy, co z tego... Nie? No nie wiem. Nie wiem. To, to i to. O, zobaczymy, co z takiego czegoś wyleci. Może to odda. Nie, nie odda. A może, widzowie, odda takie coś. Tutaj damy sobie jednego takiego, jednego takiego, jednego takiego shiny. Może to, widzowie, odda. Zobaczymy. Uwaga. Nie. To nie odda, widzowie. Dobra, to zatem może takie trzy kotki oddadzą, co nie? Nie, te trzy kotki nie oddadzą. A może odda w takim razie tych kotków aż dwadzieścia pięć. To musi, widzowie, oddać, co nie? Nie. Widzowie, wcale nie musi to oddać. A jakbym połączył takie trzy kotki, co z tego wyjdzie? Aha. Powiedzmy dziesięć takich. No dawaj, może to będzie git. Mhm. A może takiego, jednego takiego kotka i powiedzmy dwa takie. Zobaczymy, co z tego będzie. Aha, dobra. Tego nie damy, widzowie, bo on jest drogi. W sensie nie jest drogi, ale to jest mój najlepszy pet. Połączmy takie cztery dziadostwa. Uwaga, dobra, sześć jest ich, trudno, niech leci. To połączmy, powiedzmy, ile ich możemy? czterdzieści cztery możemy? No dobra, dawaj. Super. Jednego takiego i dwa takie. Dziękuję za oglądanie.